Witam Was w dzisiejszym odcinku oraz części pierwszej, w której zaprezentuję 5 według mnie najlepszych sezonów Brawl Stars. Pierwsza część będzie się tyczyć tych starych sezonów w Brawlu, a druga tych nowszych. Bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Na miejscu piątym znajduje się Świąteczna Ucieczka. Ten sezon był bardzo klimatyczny i miło go wspominam. Wtedy wszedł Lou, no i wtedy też pamiętam, że kupiłem karnet. W tym karnecie też był skin do Dynamike'a. No i co ja mogę powiedzieć? Ten sezon wszedł gdzieś chyba w grudniu na święta. No i tyle w sumie mogę powiedzieć o tym sezonie. Dlatego jest na miejscu piątym. Po prostu go dałem tam, bo mi się bardzo podobał, był klimatyczny, ale nic więcej. Ale polecam oglądać do samego końca, bo im dalej, tym bardziej ciekawsze sezony i będę miał więcej do powiedzenia. Na miejscu czwartym postanowiłem, że dam sezon Mod Star. No i tutaj mam więcej do powiedzenia, bo w trakcie tego sezonu weszła tak bardzo uwielbiana przez wielu Liga Mocy. W tym sezonie też weszła jedna z moich ulubionych postaci, czyli Stu. No i w tym sezonie weszedł ten świetny skin do Spike'a, bodajże to był Mroczny Lord Spike, ale nie jestem pewny, poprawcie mnie w komentarzach, jeśli się mylę. Taka ciekawostka, w sezonie, w którym weszła Droga Mistrzowska, czyli Masteries, z nazwy usunęli pułkownik i po prostu postać się nazywa teraz Raf, ale dali pułkownik w tytule gracza za złoto 3. Myślę, że to fajne, bo można też indywidualnie ustawić sobie kartę bitewną na postaci i jak ktoś będzie miał złoto 3 na Rafsie i ustawi sobie tytuł gracza pułkownik, to po prostu będzie świetnie wyglądać. Musiałem o tym wspomnieć, bo mi się wydaje, że bardzo mało o tym ludzi wie. No i za pierwszy poziom karnetu zadymiarskiego był dostępny skin do Daryla. W karnecie też był bardzo fajny skin do Rafsa, no i ten karnet w tym sezonie też kupiłem. No i jesteśmy już w połowie, a na miejscu trzecim jest Rok Tygrysa. Wtedy pojawił się Kieł. W karnecie był skin Major Rossa. No i wtedy też kupiłem karnet, chyba wszystkie karnety z tego odcinka kupiłem. Wszedł tryb pojedynki 1v1, wiele ciekawych skinów i ogólnie sezon był w oparciu o chiński rok. Bardzo fajny klimat miał ten sezon. Większością sezonów miałem tak, że jak skończyłem Ligę Mocy i karnet, nie chciało już mi się grać, a jednak w tym sezonie grałem dalej. No i powoli zmierzamy do końca, jesteśmy już na miejscu drugim. A na miejscu drugim postanowiłem umieścić Plusk Jurajski. W tym sezonie wszedł Buzz oraz Griff. Weszło 3,5, jak to nazwali sami w Brawltalku twórcy trybów. Zadyma pod koszem, zadyma pod siatką oraz utrzymaj trofeum, coś takiego, już nie pamiętam nazwy. No i ta połowa trybu to była kradzież trofeum, to była tak samo jak po prostu kradzież prezentów. Tylko tym razem nie świąteczna. Za pierwszy poziom karnetu zadymiarskiego był Server Car.
Jak zwykle weszło parę skinów. Ten sezon wszedł w wakacje i mi się bardzo podobał. Bardzo przyjemnie się wtedy też grało. No i już jesteśmy na miejscu pierwszym. Myślę, że już większość wie, co będzie na pierwszym miejscu. Przez wielu graczy uważany za jeden z najlepszych sezonów w grze, a jest to Lato Potworów. I czy naprawdę muszę mówić, dlaczego to jest najlepszy sezon? Był to drugi sezon, po sezonu z Gale'em ulepszyli karnet, dali 10 poziomów więcej. Za pierwszy poziom karnetu dali skina oraz dodali używanie emotek w grze, bo wcześniej się nie dało. Dlaczego tak dużo zmienili? Bo nikt nie chciał kupywać karnetu w pierwszym sezonie, bo po prostu się nie opłacał. Kupiłem ten karnet od razu, kiedy była aktualizacja. Wszedł wtedy Surge, też jedna z moich ulubionych postaci. Skin do Brocka, nie pamiętam, jak już się nazywał. No i tryb Rozwałka Supermiasto. Bardzo świetny tryb, szkoda, że go już usunęli. Słownie to było odzwierciedlenie roku 2019 i lata robotów. W 2019 nie było sezonów, ale weszła aktualizacja Lato Robotów, gdzie weszły te skiny stare. A rok później też w wakacje wszedł sezon Lato Potworów, więc tak idealnie się zgrało. Bardzo świetny sezon, najlepszy, jaki mógł być. No i to tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać, czy wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, aby nie przegapić więcej takich materiałów. I jeśli bardzo chcesz mi pomóc się rozwinąć jak najszybciej, po prostu napisz w komentarzu kom dla zasięgu, dam ci serduszko wtedy. Z góry dziękuję. Pamiętajcie, że to jest moja opinia i nie musicie się z nią zgadzać.